Cześć, witajcie na moim kanale. Jako makijażystka często mam okazję testować różne produkty przedpremierowo. Chodzę na branżowe eventy i dostaję paczki PR-owe, a ostatnio przyszło ich do mnie naprawdę mnóstwo. I postanowiłam, że wyłonię dla Was najciekawsze według mnie jesienne typy. Podzielę się swoimi obserwacjami. Także zapraszam serdecznie do oglądania tego odcinka. Poznacie moje jesienne wybory, kosmetyki, którym warto się przyjrzeć bliżej. Zapraszam do oglądania, subskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. W końcu o tym pamiętam, żeby powiedzieć na początku. Rozsiądźcie się wygodnie i zaczynamy. Przegląd zaczynam od maski do włosów z marki Moody i to muszę Wam powiedzieć szczerze, ta marka nie wzbudzała mojego zaufania ze względu na dość agresywny marketing w sieci. To zawsze sprawia, że jestem taka sceptyczna. Aż w gift bagu z Douglas Summer Cruise zobaczyłam ten ciężki produkt i stwierdziłam, ok, próbujemy, i kupiła mnie absolutnie od pierwszego użycia. Włosy po niej świetnie się rozczesują, są miękkie, sprężyste. Zresztą zobaczcie, dziś mam ją, jestem po jej użyciu. Fantastyczna, cena nie jest mała, ale myślę, że jest warta swojej ceny. Jest całkiem niezła pojemność, 250 ml. Świetny produkt, to sprawia, że jestem bardzo ciekawa kolejnych produktów tej marki. A teraz marka Clinique, <laughs> doskonale widoczna tutaj w kadrze, na samym szczycie tych dobroci. Wspaniałe pudełko. No, muszę przyznać, że ja czasami czuję się jak takie dziecko, kiedy dostaję te paczki PR-owe. Zobaczcie, jak to jest przemyślane. Butter Yellow, to zresztą był kolor przewodni tej imprezy. A co mamy w środku? Lotion, który bardzo fajnie nawilża, jest leciutki, sprawdza się do różnych typów skór i muszę Wam powiedzieć, że jako początkująca makijażystka bardzo marzyłam o tym produkcie. Marzyłam, żeby marka Clinique weszła do Polski, ponieważ był ogromny hype na ten produkt. On był na każdym backstage'u modowym. Używali go najlepsi makijażyści na pokazach mody. Był świetny. Ojejuś, kto mnie tutaj zaszczycił swoją obecnością? Pospał i teraz nie wiem, może będzie nam przeszkadzał, a może nie. O, leż sobie tutaj, a ja będę opowiadać. Cieszę się, że mam okazję używać go ponownie, bo miałam do niego ogromny sentyment przez lata, ale prawda jest taka, że o nim zapomniałam, ponieważ jesteśmy tak bombardowani nowościami. Teraz używam go ponownie i przypominam sobie, dlaczego tak bardzo go lubiłam. Marka Estée Lauder, którą uwielbiam za pielęgnację i podkłady. To zresztą już wiecie, jeżeli oglądacie ten kanał.
Gorąca nowość, krem pod oczy z serii Advanced Night Repair, który świetnie sprawdza się też przed makijażem. Sprawia, że korektory wyglądają dużo lżej. To jest krem z efektem liftingującym. Możecie go zobaczyć też w tutorialu z Malwiną Obrzut, w tym makijażu Mocha Mousse. On przyszedł do mnie w połączeniu z jednym z moich ulubionych produktów. Pokażę Wam wyżej, nie wiem, czy zobaczycie, jak finezyjne mamy te paczki. Ona się tak rozkłada jak taki kwiat, a w środku co mamy? Jedno z moich ulubionych serów pod makijaż. Ciężka jest ta paczka, taka treściwa. Serum teoretycznie do stosowania na noc, ale pod podkład ma niesamowitą przyczepność, bardzo fajnie współgra z makijażem. To jest taki produkt, taki złoty graal dla makijażystów. Myślę, że zobaczycie w co drugim kufrze profesjonalnych makijażystów. A teraz jeszcze w połączeniu z tym kremem. Muszę go potestować dłużej, żeby coś więcej Wam o nim powiedzieć, ale pierwsze wrażenia szczerze fantastyczne. Relaksujący peeling do ciała z marki Botica. Muszę Wam powiedzieć, że ta marka była mi nieznana. Natomiast sam peeling, już opakowanie obiecuje dużo. Do stosowania na noc taki efekt relaksujący. Naprawdę po pierwszym użyciu ta skóra była taka miękka, nawilżona. Bardzo fajny rytuał. Zresztą paczka PR-owa też była ciekawa, z takim ciekawym ciastkiem <laughs> w tym kolorze, bardzo smacznym zresztą przybyła, także marki tak rozpieszczają nas, a sam produkt, z tego co widziałam, wygrał główne miejsce w rankingu Vogue Polska, także też polecam Waszej uwadze, bo cieszy niesamowicie. I kolejny produkt, a sięgam po Givenchy i pomadki z efektem nowoczesnego matu, taki mat, który ma efekt blurujący, ładnie wypełnia usta. Mogliście zobaczyć w tutorialu z Malwiną Obrzut, ona miała numer 3, a ja sięgam po mój kolor, a jest to numer 2 i zaraz Wam zaprezentuję. Lubię tą pomadkę, bo jest taka, no wygląda szykownie, ale na ustach jest bardzo komfortowa. Nakłada się niesamowicie szybko, jest bardzo przyjemna. To jest pomadka, którą możecie zabrać do torebki i właściwie zaaplikować ją bez spoglądania w lusterko. Świetna propozycja makijażowa. Ach, jeszcze raz Wam pokażę, jak to wszystko cieszy. To jest ten moment, kiedy naprawdę makijażyści czują się jak w sklepie z zabawkami.
Trafiła do mnie też przesyłka PR-owa z marki Bobbi Brown, a jest to marka bliska mojemu sercu, tworzona przez makijażystkę i w tej przepięknej skórzanej kosmetyczce, która już wiem, że będzie mi służyła przy wielu okazjach za kopertówkę, na eventy na przykład. Mięciutka, świetnie wykonana. Są kultowe już cienie w sztyfcie, w przepięknych kolorach. Muszę Wam pokazać kolor, który bardzo mnie ujął. To jest odcień Midnight Olive. Taki skrzący, może na zbliżeniach zobaczycie go lepiej. Skrząca taka oliwka, bardzo szlachetna, bardzo stylowa, no świetna po prostu na jesienne okazje. Tych cieni możecie też używać jako kredki do oczu, do zagęszczenia linii rzęs, do takiego makijażu wieczorowego. Tutaj mamy taki ciemny grafit, odcień Panther. Co jeszcze tutaj mamy? Mamy tusz do rzęs, klasyczny od Bobbi, świetny. Lubię tą szczoteczkę, bo to jest szczoteczka, którą pokocha większość rzęs. Ja tą maskarę zatrzymam dla siebie, czasami też lubię siebie rozpieścić. No i przejdźmy do kolejnego produktu, a jest to nie lada produkt, to jest takie serum do włosów na porost, na tym samym składzie co kultowe już serum do rzęs z marki Sweet. Tutaj jest w formie takiego roll-onu. Zresztą piękne opakowanie kojarzące się z produktami od Tiffany. I tutaj mamy ten produkt, który nakładam sobie na tak zwane zakola, wmasowuję i pierwsze efekty mają się pojawić po 28 dniach, a ja jestem dopiero na początku stosowania, więc dopiero za jakiś czas będę mogła się podzielić moimi opiniami. Natomiast sam event był przepiękny. Jak znajdę zdjęcie, to Wam podrzucę. Po prostu ostatnie takie promienie słońca, takie pożegnanie lata w hotelu Verte, który moim zdaniem jest jednym z najpiękniejszych hoteli w Warszawie. No i co było najciekawsze w tym evencie, miałyśmy okazję porozmawiać z założycielką marki, również makijażystką. Bardzo, bardzo inspirujące spotkanie zorganizowane przez Puder i Krem, które zostanie na długo w mojej pamięci. I Czyżbym sięgała po ostatni produkt z tej listy? Produkt bardzo ciekawy, nie będę go Wam tutaj pokazywać, ponieważ Sylwuś siedzi mi na kolanach, a to jest dla mnie zawsze takie mega wyróżnienie, więc tylko Wam opowiem o tym niesamowitym zapachu. To jest marka Hair Ritual by Sisley i Sisley ma taki bardzo ciekawy lakier do włosów. Gdybym mogła poprosić Artura, żeby mi podał, bo stoi tam na biurku po lewej stronie, bo wiecie, ja jestem taką kocią mamą, że jak kot, dziękuję, kot na mnie leży, to nie mogę się ruszyć. Okej, mamy zapach inspirowany tym kultowym lakierem do włosów. To są perfumy do włosów, do skalpu, do ciała. Też przepiękny event kameralny marki Sisley. Wiecie, że jest bliska mojemu sercu, zorganizowany w restauracji Klon. Fajne wydarzenie. Dostałyśmy też serum do testowania, ale serum stosuję od jakiegoś tygodnia, natomiast ten produkt chciałam Wam pokazać, bo jeżeli lubicie takie luksusowe kosmetyki do włosów i znacie ten lakier i lubicie jego zapach, to to będzie coś dla Was. No i moje drogie, moi drodzy, nie wiem, czy mężczyźni mnie oglądają. Ze statystyk wydaje mi się, <laughs> że jednak przeważacie Wy, kochane kobiety. To by były wszystkie produkty. Dajcie znać, czy w ogóle jesteście tym zainteresowane. Ja więcej takich rzeczy pokazuję na moim Instagramie, tam jestem aktywna codziennie. Często też pokazuję, jak wyglądają takie eventy od środka, a niektóre są naprawdę fantastyczne. No, Douglas Summer Cruise to jest zawsze wydarzenie, tam jest z reguły kilkanaście, kilkanaście, co ja mówię, kilkadziesiąt marek, kilkanaście nowych marek, naprawdę wywożą nas często w bardzo ciekawe miejsca, trzymają w niepewności do ostatniej chwili, także te wszystkie takie rzeczy z backstage'u zobaczycie na moim Instagramie Makeup by Kasia, na który bardzo serdecznie Was zapraszam. No jestem ciekawa, który z produktów przykuł Waszą uwagę, który chciałybyście przetestować. No i jak Wam się podobał ten odcinek, czy chcecie więcej takich przeglądów. Dziękuję pięknie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.